Odnośnie Donalda Trumpa chciałem się ciebie zapytać, nie? Czy dalej go można nazwać taką pozytywną postacią w świecie krypto? Odnoszę się do tego zamieszania, które robi.
Wiesz co? Dzwonił do mnie wczoraj, mówił, że będzie dobrze.
Tak? A powiedział ci na przykład, nie wiem, bo ja tam mam pokupowane różne rzeczy, tam jakieś może tokeny, co wzrośnie, co pójdzie w dół?
Wiesz co, nie mogę powiedzieć, ale będzie dobrze.
Ale będzie dobrze. Czyli Donald Trump tak na zero.
Dobra, powtórz pytanie jeszcze raz.
Czy chciał, Boże, Donald Trump, czy dalej go można nazwać pozytywną postacią w świecie krypto? Chodzi mi o to zamieszanie, które robi, nie?
Wiesz co, uważam, że on wykorzystał krypto, żeby na tym zarobić. Jest bardzo nieprzewidywalny, ale jakby na ten moment, jak nagrywamy ten wywiad, jakby to podsumować, to na jego ruchach, no najbardziej skorzystał on i jego otoczenie.
Dobra, słuchaj, to teraz tak, spadek wartości memecoinów, czy to kwestia po prostu rynku, czy może jest w tym coś więcej, na przykład wały? Chodzi o to, że memecoiny doświadczają znacznych spadków wartości, co budzi obawy wśród inwestorów.
Wiesz co, ciężko powiedzieć o znacznych spadkach wartości, jeżeli coś spadło minus 98%.
Nawet minus 99 niektóre.
Tak, to ja uważam, że coś takiego się nie podniesie. A jeszcze tutaj jest ciekawostka taka, ja o tym często mówiłem, bo płynie z tego fajna lekcja. Jakiś czas temu, znaczy kilka lat temu, inwestowałem w projekt, który się nazywał Avocado DAO. To był dosyć głośny w Polsce projekt.
Coś słyszałem, no?
Pamiętam, widziałem go po $2, spadł na dolara. Myślę, o fajnie, okazja, kupuję. Dużo kasy w niego wrzuciłem. To też był zły okres rynkowy, ale mega mnie to nauczyło, bo bolesna lekcja, ale myślę, że z tej historii płynie wartość. W momencie, gdy to spadło potem z dolara na 50 centów, dołek, dokupuję. Dołek to jest, nie? W momencie, gdy to spadło na 10 centów, minus 90%, nie? Myślę, dobra, no trzeba wziąć straty na klatę, sprzedaję jakieś te grosze, nie wiem, na dźwignię wrzucę, coś tam z tym zrobię. I tak zrobiłem. Odciąłem tą stratę na minus 90%. I co jest ciekawe, że z tych 10 centów, bo tyle to kosztowało, spadło to poniżej centa, ileś tam miejsc po przecinku, czyli to jak coś spadnie minus 90%, to nie znaczy, że nie spadnie kolejne minus 90%.
Okej.
Takie są fakty po prostu, nie? No, także ja uważam, że nie, w ogóle nie tylko memecoiny, ale niektóre altcoiny w ogóle, które niby coś obiecują, że robią, bo memy nie obiecują akurat, to też się nie podniosło po prostu. Awokado było tego doskonałym przykładem, nie?
No właśnie, znaczy w ogóle memecoiny to jest jakby, ja zawsze to nazywałem, że to jest zmonetyzowany duch community, społeczności, jakiegoś ruchu. Ja to bardzo lubię porównywać, wiesz co, do Reddita na przykład, nie? Że w Reddicie są takie ruchy, no w Polsce mamy wykop, nie? No ale wykop jakby do Reddita, no to no jest wysoko, ale to nie można porównać, bo Reddit jest w ogóle jakby pionierem pod tym kątem. Właśnie mi się wydaje, że to są takie ruchy community, wiesz, to zostają zmonetyzowane i później tak naprawdę, czy to pójdzie do góry, czy w dół, to jest kwestia tego, czy jakiś wieloryb się nie zakocha po prostu w tym i nie dopompuje tego, nie? No jakby memecoiny to nie jest, wiesz, tak jak było z Pingui czy coś, nie? Chociaż Pingui to też jest projekt z NFT, więc też troszeczkę co innego, tak? Ale też jest Pengu, przepraszam, no. A teraz totalnie na luzie, taki luzik, amerykański luz, blues i orzeszki, tam wiesz, swing, te sprawy. Nie myśleć o niegrzecznych rzeczach.
Mój konik, czyli airdropy, szanowny panie, airdropiki. Co obecnie klikasz?
Nic.
Jak to nic?
No nic. Powiem Ci tak, ja na airdropach zarobiłem bardzo dużo. Jestem mega zadowolony, jeśli chodzi o airdropy, ale też później przepaliłem dużo tej kasy. Też mam ekipę, która gdzieś tam też fajnie działa tutaj pod airdropami, mamy też wspólne wnioski i tak dalej. No miałem to szczęście, że akurat mój tak by stosunek strat do zysku, bo nie tylko na airdropach się zarabiało, udało się też stracić, zaraz o tym powiem, no to był na plus, ale no słuchajcie, no to jest trochę frustrujące, na przykład gdy klikasz coś bardzo długo, działasz coś tam tak, a potem ten airdrop się nawet nie zwraca, tak było w przypadku Scrolla. Wszystko wyszło tak jak trzeba, tylko nie wyszła cena tokena tak jak trzeba i po prostu to nie zagrało. Rynek też był zły.
Przypomnę jeszcze może Starknet, nie?
Akurat tutaj rozmawialiśmy, nie wiem, czy rozmawiałem z tobą, ja na Starknecie zarobiłem bardzo dobrze, bo tam była afera z tym, że 0,05 trzeba było mieć na wallecie.
A, no, rozmawialiśmy.
Ja miałem i na wielu walletach i tutaj ze Starkneta byłem bardzo zadowolony. I też miałem dużo szczęścia, bo udało się go sprzedać tam, no pierwszego dnia tam, powyżej 3 dolarów, nie, wtedy. No, a trajektoria lotu tokenów airdropowych jest, no to na glebę, nie? W większości przypadków były wyjątki, ja to zawsze mówię, że 1 z 10, nie? Bo były wyjątki typu właśnie Optimism, czy przez chwilę ZRO, który miał mieć super technologię genialną, tak, był moment wzrostu, trzeba było sprzedawać, a w tym momencie tam ostatnio zrobił all time low, coś tam się znowu odbiło, no tak jak piłeczka ping-pongowa, w każdym razie no totalnej glebie, nie?
Ja jeszcze tak, jeżeli miałbym się odnieść do właśnie tokenu, który zrobił fajne sianko, na przykład fajne, fajne wyniki pod kątem airdropu, no to, że zero, że zrzucono, później poszło w górę, to jest jedno, ale jest taki projekt GetGrass się nazywa, nie wiem, czy nie rozmawialiśmy właśnie, to jest taki, to podpinasz jako rozszerzenie i wykorzystuje twoją moc obliczeniową internetu, która nie jest wykorzystywana, jest to tak fajnie, transparentnie opisane, to nie jest porada inwestycyjna oczywiście. I na przykład oni dali całkiem fajny airdrop, znaczy ja niestety sprzedałem na chyba 70-80 centach, ale już później wybiło do chyba 3,5-4 dolarów, no niestety sprzedałem, bo liczyłem, że będzie tak jak zawsze na airdropie i też całkiem spoko, nie? Więc jakby jest szansa na to, że one mogą ci później odbić mimo wszystko.
Wiesz co, powiem Ci tak, w naszym dziwnym polskim rynku krypto jest tak, że jeżeli odcinasz zyski, to się z ciebie śmieją.
Nie?
Nie ma nic lepszego niż odcięcie, realizacja zysków. Ci, co się śmieją, że ty realizujesz zyski, później trzymają straty do minus 90%, nie? To nie jest trading, to nawet nie jest inwestowanie. To jest bardzo dziwne moim zdaniem podejście. Jeżeli dostałeś airdropa, zarobiłeś na nim, szacun dla ciebie. Jeżeli to poszło do góry, no to no trudno, no będą inne okazje, nie? Ale zarobiłeś.
Ale znaczy no, grunt, żeby tak naprawdę zarobić, stary, no bo to jest tak jak ja tłumaczyłem, wiesz, na jednym z naszych webinarów, że jak macie portfel 500 dolarów, zrobi wam razy dwa, to jest takie meh, no ale takie zrobi wam razy dwa raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty i powiedzmy później już macie nie 500 dolarów, tylko macie na przykład, nie wiem, macie 10 tysięcy dolarów. No jakby 10 tysięcy dolarów zrobi wam razy dwa, to już mówicie, no, to jest dobre, nie? Ale jakby wam zrobiło razy dwa na 500, to mówicie, że chujowy projekt, nie? W sensie albo, że nie jest tak jak trzeba. Więc jakby myślę, że to clue to jest właśnie, wiesz, zbieranie takiego portfela i, wiesz, dobudowywanie i granie większym kapitałem, chociaż wiadomo, ci wiąże z większym ryzykiem, nie?
Dzisiaj rozmawiałem z osobą, która tradowała dla Goldman Sachs i wiesz, jaki jest procent miesięczny, który traderzy, no oczywiście na ogromnym kapitale robią?
No.
Zgadnij.
5%, 3%.
3-4%.
Okej, i to na dużych kapitałach już mówimy.
I teraz pójdź komuś, powiedz na sali, że jak 3-4% robisz miesięcznie, to jest dobry wynik w krypto. To nikogo nie interesuje. To wynika z tego, że no ludzie mają często mały kapitał. W momencie, gdy masz, nie wiem, 10 milionów dolców, no to starasz się chronić ten kapitał. Wtedy te 3-4% miesięcznie ma sens.
Oczywiście, bo wtedy jakby to jest całkowicie co innego. W sensie jak masz wielomilionowy kapitał, no to wtedy 3-4% robi ci robotę, nie? Miesięcznie to powiedzmy z miliona to masz 30 tysięcy. Dobrze liczę? Dobrze liczę chyba, nie? No, 30 tysięcy, z miliona. No kurde, no to masz 300 tysięcy dolarów. To stary, no to jest w ogóle... Ja nie chcę nawet tego komentować. No to 300 tysięcy dolarów to jest 1 200 000 powiedzmy na szybkim przeliczniku razy 4 złotówkę do dolara, nie? Razy 4 standardowo, nie? Dobra, bo żeśmy to rozciągnęli, <laughs> a ja bym chciał ci troszeczkę tutaj, jak to powiedzieć, transparentnie naciągnąć na pewne informacje. Czy masz na oko jakiś fajny projekt, jakieś alfy, gemiki, coś tam? Nie jest to porada inwestycyjna oczywiście.
Nie.
No jak to nie? No masz coś, na pewno masz. No kawalerze, kawalerze.
Uważam, że wracając do tego sell in May and go away, jeżeli to się sprawdzi, dla mnie bardzo dużo na to wskazuje, nawet jeżeli będą po drodze jakieś odbicia, bo rynek nie spada liniowo, tylko rynek spada no, fraktalnie, tak? Góra, dół, góra, dół. Ale kierunek jest no, na każdym interwale jest określony, więc to chyba widać. W każdym razie na bitku, nie? Tak jak bitek gra, tak alty tańczą. No i ja uważam, że póki po prostu się nie zmieni coś, że będą na horyzoncie wzrosty, to ja nawet nie szukam, bo projektów jest za dużo, a ja nie będę strzelał, żeby trafić jednego z 1000, a nawet więcej, bo to nie ma dla mnie sensu, nie? To wolę się skupić na czymś innym.
No jasne, jasne. Ja akurat rozumiem i słuchaj, nie będę cię męczył, bo cię trochę przeciągnąłem. No standardowo, bo to wiecie jak jest, nie? Trzech nierozłącznych, właściwie dwóch nierozłącznych kupli, jak dwa nierozłączne paski na dresie z dresu z bazaru, prosto z bazaru Różyckiego. Ale słuchaj, ja wiesz, że jestem zwolennikiem samorozwoju, nie?
Tak.
No. I w związku z tym, bo nie będę pytał już o porady dla inwestorów początkujących, no bo jakby już dużo powiedziałeś dzisiaj, ale odnośnie samorozwoju, co byś polecił? Nie mówię, że musi być to książka. Nie mówię, że musi być to jakby, no nie wiem, jakiś kurs, ale na czym powinien się skupić przede wszystkim nie tylko inwestor, ale człowiek, jeśli chodzi o rozwój taki wewnętrzny, nie? Bardzo filozoficznie powiedziane, ale co, stoicyzm, no?
Wiesz co? Ale dobrze, że to poruszasz. Wiesz, ja uważam generalnie, że mam mówić ogólnie życiowo, czy bardziej o inwestycyjnie? No jest to kanał inwestycyjny, więc...
Możemy poruszyć jedno i drugie, myślę, bo to jedno ma wpływ na drugie. To jest coś, co się przyda, jeżeli jakość życia jest podniesiona, to i człowiek się czuje lepiej, mentalnie też jest silniejszy i po prostu jakby też się to przekłada na i ryzyko inwestycyjne, i mądrość inwestycyjną. Także uważam, że to są małe puzzle, które budują nas jako ludzi, nie?
Okej, to może zaczniemy od tej kwestii inwestycyjnej, to się będzie też trochę łączyło. Wiesz co, ja ogólnie gdzieś tam staram się podchodzić również do finansów i trochę jak do sportu, tak? Jeżeli przykładowo chcesz być dobry w jakiejś dziedzinie, no to to nie ma tak, że kupisz sobie memecoina, no raz możesz trafić. W tradingu jest tak, że jeden wygrany trade to jest rzut monetą, ale 100 trade'ów to już jest praca i statystyka. I tak samo jest też w sporcie. Sport jest bardzo dobrym porównaniem do tego, bo musisz tak naprawdę całe życie do tego, nawet jak amatorsko trenujesz, to musisz całe życie pod to swoje gdzieś tam podporządkować. Dieta, wysypianie się, tak? Otaczanie się ludźmi albo chociaż materiałami, którzy gdzieś tam motywują cię do celu. To ja mówię ogólnikowo, nie? Bo to zarówno, nie wiem, boks, piłka nożna, skoki narciarskie, to zasady są mniej więcej te same, nie? Po prostu musisz dbać o siebie i o swój mental. I ja uważam, że w tradingu jest, czy to w ogóle w inwestowaniu jest tak samo. Z tą różnicą, że no w sporcie może niekoniecznie książki jakieś tam ci się przydadzą, chociaż może rozwojowe przydadzą. A tutaj jednak my musimy się stale rozwijać, stale edukować też inwestorsko, po prostu czytać, słuchać i tak dalej, nie? Więc no ja generalnie staram się gdzieś tam propagować takie podejście, że żyć zdrowo, prawda, uprawiać sport i to się przekłada też na nasze gdzieś tam finanse. No i też starać się być życzliwym jeden dla drugiego, bo też uważam, że dobra energia wraca, a nieżyczliwe osoby to traktować z wzajemnością, nie?
No to już jest, jak to powiedzieć, karma rozlicza wszystkich i jak to się mówi, no bo to, co dajesz, znaczy to, co zasiejesz, to też zbierzesz, takie plony zbierzesz, taka jest prawda. A powiedz mi, jeżeli chodzi o rozwój taki mentalny, no nie? Nie wiem, ja na przykład bardzo lubię jak zostać, nie, myśl jak rzymski cesarz, to jest właśnie odnośnie Marka Aureliusza i stoicyzmie. Na przykład Nic mnie nie złamie Davida Gogginsa, też myślę, że tutaj zawsze polecam tą książkę, a jakaś według Ciebie taka odnośnie mentalu, coś takiego, nie wiem, z zakresu psychologii?
Wiesz co, jest kilka dobrych filmów też, nie? W pogoni za szczęściem. Historia Conora McGregora, chociaż ostatnio się trochę w drugą stronę poszedł, ale to też warto takie przykłady znać, bo on jest tak naprawdę przykładem totalnie od zera do turbo bogatego człowieka i obecnie no trochę zmierza w złym kierunku i z takich rzeczy można się bardzo dużo nauczyć, nie? Także to jest dla mnie w ogóle mega inspirujące. Na Netflixie są dwa filmy o tym, nie? Mega inspirujące. No myślę, że jest dużo takich przykładów i z każdego można, nawet z tych negatywnych, ale można wziąć jakieś tam dobre rzeczy dla siebie i przełożyć to na swoje życie, nie? Więc tutaj myślę, że to. A jeśli chodzi o książki, no to bardziej jest z tych tradingowych, które mogę polecić, to wygrywają ci, którzy potrafią przegrywać. Jest taka książka, mega podejście do tradingu, no polecam, nie? Tylko tam nie znajdziecie wykresów, tam znajdziecie czystą psychologię gościa, który no, naprawdę zarabia, można to zweryfikować, co ciekawe, prowadzi też live'y na YouTubie, live pokazuje, jak gra, pokazuje za ile gra. No mega, no to już ciężej być bardziej transparentnym, nie?
Czyli transparentnie wszystko.
Myślę, że mega, mega wiedza, mega historia. Dla mnie trading jest w ogóle czymś mega fascynującym, nie? Nawet nie chodzi o samo pieniądze, tylko chodzi o samą ten tam cały lifestyle, nie? Że ja muszę być wyspany, muszę być najedzony, muszę być po treningu, żeby siąść do trade'ów, tak?
Oczywiście geopolityka, gospodarka, to wszystko też są części składowe. No, to jest też pewnego rodzaju styl życia, który też chcę gdzieś tam pokazywać, propagować również w moich social mediach. No my pewnie jeszcze o tym porozmawiamy, nie?
No to na pewno, zresztą tutaj myślę, że wpadniesz do naszego studia prędzej czy później.
Ja uważam, że po prostu, jak Pudzian mówił, że lepiej małą łyżeczką, bo dużą chochlą możesz się zadławić.
Zadławić. No.
Dokładnie.
Dobra, super, dziękuję Ci bardzo uprzejmie. To był Władca Manda Cashify, Tajemnice Kryptowalut, Mr.
Mr. Hide.
Hide, na razie, siemanko, cześć.